Cześć i czołem. I mam na... W kolejnym Mass Effect, mam nadzieję, że już ostatnim. Dobra. No otwórzcie. Bo już chcesz też zagrać w dwójkę, a potem w trójkę. O. Widać, Salarianionom się udało.
To był prawdziwy honor móc walczyć razem z wami, komandorze Shepard. Mimo strat odnieśliśmy sukces. Moi zwierzchnicy uhonorują panią Williams za to, co zrobiła. Jej poświęcenie zdobyło ludzkości wielki szacunek mojej rasy.
Ash była cholernie dobrym żołnierzem. Zdawała sobie sprawę z ryzyka. Zrobiła to, co do niej należało.
Tak, to ponura rzeczywistość, z którą każdy żołnierz musi się pogodzić. Bądźcie pewni, komandorze, że nigdy nie zapomnimy o tym, czego tutaj dokonaliście. Opuścimy wasz statek przy najbliższym postoju. Może będziemy mieli jeszcze szansę współpracować.
Szukacie zaopatrzenia? No pewnie, komandorze.
O, jeszcze lepiej. No, zaraz, Turianina. Boże, co za... No niestety trochę te dziesiątki kosztują, jak widać. No teraz muszę uważać. Dobra, to przerobię na omni, że, żeby już was nie męczyć.
No i mogę już lecieć na Cytadelę. A raczej będę musiał, bo nie będę miał wyboru.
Przekazałem raport do Cytadeli, komandorze. Potwierdzili wysłanie posiłków. Ambasador Udina chce, byśmy zameldowali się w Cytadeli. Rada zbiera flotę, aby rozprawić się z Sarenem i jego getami.
Wiedziałem, że zmądrzeją. Wracamy do Cytadeli, Joker. Normandia ma lecieć na czele floty.
Tak jest, sir.
Niestety, nie wszystko złoto, co się świeci.
Dobra robota, Shepard. Dzięki tobie Rada podjęła w końcu jakieś kroki przeciwko Sarenowi.
Ambasador ma rację. Jeśli Saren jest na tyle głupi, by zaatakować Cytadelę, będziemy przygotowani na jego przybycie.
Wszystkie przekaźniki masy łączące przestrzeń Cytadeli z systemami Terminusa są monitorowane.
Sądzicie, że blokada go powstrzyma? Jest w tej chwili na Ilos, szuka tam kanału. Co zamierzacie w tej sprawie zrobić?
Na Ilos można dotrzeć tylko poprzez przekaźnik Mu, komandorze. Jeśli wyślemy tam flotę, czeka nas wojna na pełną skalę.
Teraz czas na dyskretne działania, komandorze. Zaskoczenie jest atutem Sarena. Zdemaskowany nie stanowi zagrożenia. Już po wszystkim.
Jeden statek wchodzący na obszar systemów Terminusa nie wywoła przecież wojny. Będę działać dyskretnie.
Odpalenie ładunku nuklearnego na Virmirze trudno nazwać dyskrecją.
Ej, to było sare- sareliańska robota, nie moja.
Wasz styl, komandorze, sprawdził się w trawersie. Jednak w przypadku Ilos potrzebna będzie większa doza dyplomacji. Sytuacja jest opanowana.
To kanał jest największym zagrożeniem. Nie zapominajcie o tym.
Saren jest mistrzem manipulacji. Kanał ma tylko odwrócić uwagę od jego prawdziwego planu – ataku na Cytadelę.
Prawdziwym zagrożeniem jest suweren. Saren jest tylko sługusem.
Nikt nie widział żniwiarzy. Wy znacie ich jedynie z wizji. Nie dokonamy inwazji na systemy Terminusa z powodu jakiegoś snu.
Jeśli Saren znajdzie kanał, jesteśmy udupieni. Musimy lecieć na Ilos.
Odnoszę wrażenie, że komandor Shepard łatwo się nie podda, ambasadorze.
Shepard, to sprawa polityczna. Nie powiem, dzięki tobie ludzkość zyskała bardzo wiele, ale zaczynasz sprawiać coraz więcej problemów.
Ty chuju, sprzedałeś nas.
Poprawna odpowiedź.
Od polityka, komandorze. Wykonaliście swoje zadanie, teraz moja kolej. Zablokowaliśmy podstawowe systemy Normandii. Jesteście uziemieni. Do odwołania.
Odjebało ci? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, wciąż mi nie wierzysz?
Czas na was, komandorze. To już nie wasza sprawa. Rada przejmuje inicjatywę. Z moją pomocą, ma się rozumieć.
Komandorze, nie wierzę, że mogli to zrobić. Przykro mi.
To nie twoja wina.
To nie w porządku. Nikt inny nie zdołałby dokonać tego, co ty. Rada zawdzięcza ci wszystko. Wszystko! A jednak pozbawiła cię dowództwa i uziemiła Normandię.
Kurwa, nie wierzę. Odmawiają mi podjęcia pościgu za Sarenem. Jeśli go nie powstrzymają, wszyscy zginiemy.
Może powinniśmy się odwołać, nakłonić ich do zmiany decyzji.
Naciskałem na nich ze wszystkich sił. Nie chcieli ustąpić.
Więc to tak? Po prostu odejdziesz, poddasz się i skażesz galaktykę?
Na razie wypadliśmy z gry. Ale znajdę sposób, żeby rozpocząć nową partię.
Wierzę w ciebie, Shepard. Możesz na mnie liczyć. Zawsze.
Mam nadzieję, że nie przeszkadzam, komandorze.
Kurde!
Jest wiadomość od kapitana Andersona.
Co za...
Joker, szpiegujesz nas?
Nie, sir. Wiedziałem, że jest pan na statku i postanowiłem przesłać wiadomość.
Jasne.
Kapitan prosił, by spotkać się z nim w klubie Flux. Klub znajduje się wewnątrz okręgów.
Trzeba się z nim spotkać.
A rany. Co za...
Trwa dekompresja. Proszę czekać. Zapisano oficer dowodzący.
Wybaczcie, komandorze. Normandia jest zablokowana. Rozkaz ambasadora Udiny.
Z chęcią bym Odin nie odstrzelił jego łepek. Ech, teraz tą windą się męczyć. A może i nie. No. I uniknęliście kilkuminutowej jazdy. No, sekundowej raczej, bo minutowej to by było przesada. Ech, jeszcze zerknę na tutaj. Ale jeśli nie będzie nic, to dosłownie się wścieknę na kupców.
Witam, komandorze.
Pokaż mi, co masz.
Dostęp do rzadkich
No dobra, poza tym to... Średni, ciężki. No wy sobie chyba jaja robicie już ze mnie. <coughs> Przepraszam. No. I zostały tutaj tylko trzy misje poboczne. Zaraz, nie, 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 wstecz, wstecz, wstecz. Dzielnica finansowa. Ja nie wiem, po co ja sprawdzam tych kupców, skoro będę wie wiem, że na pewno nic nie będą mieli dla mnie ciekawego.
Komandorze, obe...
Proszę mi pokazać swoje.
Kroganin, Kroganin, Turianin. Akwarianin to gdzie?
Komandorze, obecny tu.
Proszę mi pokazać swoje.
Dajcie mi strzelbę.
Komandorze.
Proszę mi pokazać swoje.
Ja nie wiem, po co zrobili tych kupców?
Do kliniki medycznej nie idę, bo tam nic nie ma. O, jest fan. Ostatnie spotkanie.
Witaj ponownie, ziemska istota.
Pokaż mi, co ma.
Nic nie ma.
Komandorze, nie mogłem się doczekać ponownie. Mam plan i potrzebuję waszej pomocy.
Mam dużo pracy, ale mogę poświęcić ci chwilkę.
Świetnie, to zajmie tylko chwilę. Ostatnio tyle ludzkich kolonii zostało zaatakowanych, a jedno widmo nie może być wszędzie. Może powinniście zaproponować mnie na stanowisko drugiego widma.
Konrad, to nie jest najlepszy pomysł.
Byłbym świetnym widmem. Razem z wami pokazałbym Radzie, co naprawdę warta jest ludzkość. Wiem, że boicie się zaufać ludziom po stracie drużyny na Akuzę, ale ja nie zawiodę.
A co z twoją żoną, Konradzie? Ona też ci ufa. Nie zawiedziesz jej w ten sposób?
Co? Nie rozumiem.
Wiesz, dlaczego ciągle w tym siedzę? Bo wierzę, że są ludzie, którzy tworzą prawdziwą siłę ludzkości.
Macie... Macie rację. Przesadziłem z tymi planami, a chciałem tylko pomóc. Naprawdę. Wrócę do domu. Dziękuję za dobrą radę.
Nie no, tekst... Go spotkamy jeszcze w dwójce, a ten tekst, który powie, to mnie dobił.
Słucham, człowieku, czegoś ci trzeba? Och, na pewno mój towar cię zadowoli.
Turiani, Turiani. Nie, no.
Słucham, człowieku. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Słucham, człowieku, czegoś... Och, na pewno mój towar cię zadowoli.
No po co robili kupców?
To nie jest dowód zakupu.
To wyciąg z konta bankowego. Masz tu czarno na białym, że coś od ciebie kupiłem. I jest też data.
Nie będziemy walczyć za obcych!
Przepraszam. Widmo, prawda? Komandorze Shepard, to zaszczyt móc was spotkać.
Po co ta cała demonstracja?
Nazywam się Charles Saracino. Jestem przedstawicielem partii Terra Firma. Z nadchodzącym dniem zawieszenia broni staramy się, by nasze głosy słyszane były przez ugodowców z prezydium. Mogę liczyć na wasze poparcie w nadchodzących wyborach?
Wspominacie koniec wojny pierwszego kontaktu protestując?
Od dwudziestu sześciu lat to robimy. Wojna dała ludzkości nauczkę. Niestety, niektórzy chyba o niej zapomnieli. Jeżeli my nie staniemy w swojej obronie, nikt tego nie zrobi.
Zdawało mi się, że wojny pierwszego kontaktu nauczyły nas pokory wobec innych ras.
To możliwe, komandorze, ale jeśli obcy wyrażali dotąd swoje opinie z pozycji siły, czemu my nie mielibyśmy zacząć postępować podobnie?
Incydent przy przekaźniku masy to okropne nieporozumienie. Czy widząc dzieci sięgające po broń, nie chcielibyście ich zatrzymać?
Powstrzymałbym oczywiście, ale nie zabijałbym.
O jaki stołek się ubiegasz?
Chcę zająć stanowisko jednego z pięciu ministrów do spraw galaktyki w parlamencie. Jednak wymagania stawiane przed kandydatami są zabójcze. Trzeba spędzać ponad pół roku przebywając w kosmosie, z czego w jednym miejscu można się zatrzymać najdłużej na miesiąc. Podobnie jak wy, komandorze, większość czasu spędzam w przestrzeni kosmicznej.
Nie znam programu partii Terra Firma. O co walczycie?
Naszym głównym postulatem jest twarda polityka wobec obcych. Za pomocą dyplomatycznych metod, w najgorszym wypadku militarnych.
To ma sens, ale nie zmienia faktu, że część z waszych haseł brzmi szowinistycznie.
Że co proszę? Polityka ludzi to chyba nie twoja sprawa.
To, co robi przymierze, wpływa na wszystkich.
Żyjemy w galaktyce, panie Saracino. Nie możemy udawać, że jesteśmy sami.
Nie, oczywiście, że nie. Chcę tylko podkreślić, że inne gatunki nie mają prawa wtrącać się w politykę przymierza.
Przykro mi. Uważam, że powinniśmy pokojowo współpracować z innymi rasami.
Znamy tę śpiewkę. Naiwni przywódcy nieraz deklarowali pokój w naszych czasach. Nie możemy jednak pozwolić, by powtórzyła się tragedia z Shanxi. Pewnie nie da się was przekonać do publicznego poparcia mojej kandydatury. Poparcie pierwszego ludzkiego widma byłoby nieocenione.
Ma pan prawo do własnej opinii, panie Saracino, ale z całym szacunkiem nie zgadzam się z panem.
Rozumiem. Cieszę się, że przynajmniej wspieracie proces demokratycznych przemian. Dziękuję za poświęcony mi czas, komandorze. Proszę pamiętać o Terra Firma w dniu wyborów, ponieważ Terra Firma pamięta o was.
Ziemia ponad wszystko!
No.
Terra Firma!
I jeszcze jedno. O.
Przepraszam, żołnierzu, możemy pogadać? Żołnierzu, mamy tu poważną sytuację. Potrzebujemy pomocy kogoś, komu sprawy ludzkości nie są obojętne.
O jakim problemie mowa?
Od razu do konkretów, co? Aha, nic dziwnego, że nasza flota jest najlepsza w całej cholernej galaktyce. Elias Keller, negocjator przymierza. Niebawem wezmę udział w niezwykle istotnych rozmowach z Salarianami. Nie wyobrażacie sobie, jak trudne to negocjacje. Walczę za ludzkość równie ciężko jak wy, tyle że używam słów zamiast spluwy.
Rozumiem, to ważne. Czego potrzebujesz?
Chcę działać skutecznie, dla dobra ludzkości. Potrzebne mi są najlepsze dostępne środki. Istnieje stymulator myśli, zwiększający czujność i zdolność zapamiętywania. Można go kupić legalnie, ale są miesięczne limity, a ja potrzebuję trochę więcej.
A dokładniej? Co to za stymulator?
Nie znam się na tym medycznym bełkocie. Zwiększa zdolność postrzegania, pamięć krótkotrwałą i takie tam bzdety. Łatwiej mi się po nim skoncentrować. Będę jak brzytwa, nic mi nie umknie.
Jeżeli znasz miesięczny limit, dlaczego go przekraczasz?
Negocjacje miały się odbyć już w zeszłym tygodniu. Salarianie je przeciągają, pewnie celowo. Bez stymulatora będę do dupy. Mój asystent będzie musiał negocjować za mnie. Już widzę, jak wszystko chrzani.
Powinieneś bardziej ufać swojemu asystentowi. Nie szkoliłeś go?
Mój asystent chce iść na ustępstwa wobec ras Cytadeli, że niby jesteśmy tacy rozważni. Nikt nie będzie nas poważał, dopóki nie pokażemy, kto tu rządzi. Turianie tak zrobili i wygrali, więc zapomnijcie o moim asystencie.
Dlaczego ta transakcja jest taka ważna?
Salarianie chcą podpisać długoterminowy kontrakt handlowy. Miliardy kredytów do zgarnięcia. Jeśli nie dostanę tego towaru, negocjacje przejmie mój asystent. Wszystko pójdzie się jebać. To byłaby porażka.
Powinieneś bardziej ufać swojemu asystentowi.
Mój asystent chce... Nikt nie będzie nas poważał, dopóki nie pokażemy, kto tu rządzi.
Zobaczcie, ale to jest powtórka z tam poprzedniego tekstu.
Turianie tak zrobili i wygrali, więc zapomnijcie o moim asystencie.
Keller, masz poważny problem. Musisz iść na odwyk.
To tylko tak wygląda z zewnątrz, ale zapewniam, to jednorazowy przypadek.
Tak, każdy z uzależniony tak mówi.
Wszyscy najlepsi negocjatorzy lecą na wspomagaczach. Wszyscy balansują na granicy limitu. Tak to jest w biznesie.
Jakoś nie widzę najlepszych negocjatorów krzyczących, by zwiększyć limity, Keller.
Cóż, macie trochę racji. Chciałem umocnić pozycję ludzkości, ale kosztem swojego zdrowia. Słuchajcie, ostatni raz użyję stymulatora, ok?
Jasne, później jeszcze raz, później jeszcze raz.
Załatwię ten kontrakt i idę na odwyk.
I tak to się kończy.
Nie ma takich negocjacji, które warte są zmarnowania twojego życia. Odpuść sobie i szukaj pomocy.
Nic nie rozumiesz. Ludzkość mnie potrzebuje, a ja potrzebuję tego środka. Bez niego na pewno... Sam już nie wiem. Jestem wyczerpany. Wystarczyłaby jeszcze jedna dawka. Załatwimy salarian i po sprawie.
Tak, jasne. Albo załatwisz siebie.
To nie wstyd mieć problem, ale musisz poddać się terapii.
Macie rację. Ja powiem asystentowi prawdę. Nie mogę tak dłużej pracować. Potrzebuję pomocy. Żałuję, że tak się stoczyłem.
Nie mogę uwierzyć, że mogło do tego dojść, tak po prostu, pod gołym niebem.
On też nie mógł. Agent S O C powiedział, że wzrosła liczba brutalnych przestępstw.
Dobrze, że jesteście, Shepard. Słyszałem, co się stało.
Odwołali mnie z tej misji. Tak jak wtedy, kiedy zmusili was do zdania Normandii.
Wiem, przykro mi. Próbowałem was ostrzec, ale nie mogłem przesłać wiadomości, dopóki nie wylądowaliście. Wiem, że jesteście teraz wściekli. Ale nie możecie się poddać. Oni wszyscy myślą, że już po sprawie. Pokażemy im, że się mylą, nie? Musicie polecieć na Ilos. Trzeba powstrzymać Sarena przed skorzystaniem z kanału.
Tylko jeden statek może przedostać się niepostrzeżenie do systemów Terminusa, ale jest uziemiony.
Kontrola Cytadeli zablokowała wszystkie systemy Normandii. Jeśli jednak unieważnimy rozkazy ambasadora, możemy sprawić, że uruchomią ją na powrót. Zanim ktokolwiek się zorientuje, będziecie już w systemach Terminusa.
Jeśli ukradniemy Normandię, zrobią z was kozła ofiarnego.
A jeśli Saren odnajdzie kanał, to nie będzie miał mnie kto osądzić. Żniwiarze nas zniszczą, Radę ludzi, całą cholerną galaktykę. Tylko wy możecie go powstrzymać, Shepard. Dlatego zrobię co się da, żeby wydostać Normandię.
Kradzież Normandii oznacza bunt. A co jeśli załoga się nie zgodzi?
Normandia jest teraz wasza, komandorze. Jej załoga pójdzie za wami choćby w ogień. Dobrze o tym wiecie.
Nie zapomnę tego, kapitanie. Obiecuję.
Mogę odblokować Normandię z centrum kontroli Cytadeli. Będziecie mieli kilka minut, zanim ktokolwiek się zorientuje.
To teren zamknięty, patrolowany przez strażników. Jak chcecie się tam dostać?
Zostawcie to mnie. Tylko bądźcie na Normandii, kiedy systemy zostaną włączone.
Zginiesz, kapitanie. Musi być inny sposób.
To ambasador Udina wydał rozkaz. Jeśli zdołam włamać się do komputera w jego biurze, być może zdołam go unieważnić.
Nie będzie bezczynnie stał, kiedy będziecie grzebać w jego komputerze.
Przy odrobinie szczęścia nie będzie go tam. A jeśli będzie, to coś wymyślę.
Ambasador wam tego nie wybaczy, kapitanie. Zostaniecie oskarżeni o zdradę. Ryzykujecie wyrok śmierci.
Włamuję się do komputera ambasadora albo ryzykuję spotkanie z ochroną Cytadeli. Tak źle i tak niedobrze.
No no.
Wybierajcie, Shepard. Czas ucieka.
Ale ja wolę, żeby się włamał do biura.
Włamanie daje większe szanse.
Miałem nadzieję, że to powiecie. Ambasador sprawił, że to sprawa osobista. Jesteście gotowi wyrwać się z tej stacji, komandorze?
Do roboty.
Ja zajmę się blokadą. Wy zejdźcie na Normandię i powiedzcie Jokerowi, żeby się przygotował.
Dobra, chcę coś zobaczyć jeszcze. Okej. Na Ilos głównie będą gety, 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 gety. Więc...